To jest piłka do koszykówki, która została wydrukowana w trzy D. No i teraz najważniejsze pytanie. Co się z nią stanie, gdy dam ją na wodę?
Nie mam pojęcia. Nie zatopi się. Zatopi się, jasne.
Zatopi się?
Zatopi się.
Moim zdaniem się nie zatopi.
No będzie się unosić, no bo jest z plastiku.
Ale wiadomo, obstawianie to jedno, a teraz trzeba wykonać test. Yy, możesz pokazać tą wodę tutaj. Ona nie zachęca do wejścia. Jeszcze jakby... O kur... Dobra, bo to trzeba... O, to trzeba zrobić tak, żeby się przygotować do tego, nie? Ogólnie kiedyś morsowałem, ale stary, stary... Ale to jest nieprzyjemne na tym. Bo ogólnie glony tak, smyrają mnie po nogach, jest to obrzydliwe. Najważniejszy test, uwaga.
Hello there.
Nie, wypłyń! Ale jak satysfakcjonująco zeszła w ogóle pod wodę, nie? O fu, glony są teraz w tym. Jeszcze raz. Ej, musicie przyznać, że to było mega satysfakcjonujące. Widzowie, to było dla was. No i git, i tu robimy cięcie.